Polski Instytut Spraw Międzynarodowych przedstawia. Tu mówi P I S M.
Tu mówi P I S M, a ja nazywam się Tomasz Zając i jestem analitykiem do spraw Unii Europejskiej w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych. Zapraszam Państwa do wysłuchania Fokusa, naszego cotygodniowego podcastu, w którym z analitykami i analityczkami naszego instytutu rozmawiamy na wybrane przez nich tematy. Dzisiaj moim rozmówcą będzie Piotr Dzierżanowski, który w naszym instytucie zajmuje się międzynarodowymi stosunkami gospodarczymi. Cześć Piotrze.
Cześć Tomku, dzień dobry Państwu.
I z Piotrkiem będziemy rozmawiali o surowcach krytycznych i o tym, co Unia Europejska stara się z surowcami krytycznymi robić. Na samym początku chciałbym, żebyś nam, Piotrze, zrobił mały glosariusz jednoelementowy, czyli czy możesz nam wytłumaczyć, czym są surowce krytyczne, co wchodzi w ich skład i w ogóle co to jest za temat, dlaczego on jest ważny?
Jasne. Więc surowce krytyczne to jest grupa trzydziestu czterech surowców, które zostały zdefiniowane przez Unię Europejską jako te, które są szczególnie ważne dla europejskiej gospodarki, a także te, w stosunku do których łańcuchy dostaw mogą zostać w łatwy sposób naruszone i wobec których jesteśmy zależni od ich importu z krajów trzecich. Na tej liście surowców krytycznych, która opublikowana została ostatnio już po raz piąty, jak mówiłem, obecnie jest ich trzydzieści cztery, zaczynaliśmy w dwa tysiące jedenastym roku bodajże od czternastu, także widzimy, że ona się rozwija. Na tej liście mamy zarówno metale, w tym metale ziem rzadkich, które są bardzo popularnym tematem i często są w ogóle mylone z surowcami krytycznymi, czyli zarówno ciężkie, jak i lekkie metale ziem rzadkich, ale również inne metale, na przykład miedź, którą uznalibyśmy za w zasadzie mało interesujący metal, no bo tak popularny, a jednak został uznany przez Unię Europejską za krytyczny. Również lit, który jest metalem niezbędnym w transformacji energetycznej, bardzo ważnym, jeśli chodzi o budowę magazynów energii, baterii do samochodów elektrycznych, tego typu rzeczy. Jak też surowce, które w ogóle metalami nie są, na przykład hel czy węgiel koksujący.
To wiemy w takim razie już, czym są te surowce krytyczne. Trochę nam powiedziałeś w takim telegraficznym skrócie, do czego one są używane. No i teraz chciałbym cię prosić, żebyś zarysował nam kontekst, ponieważ to jest takie, po angielsku mówi się na to buzzword, prawda, czyli takie popularne słówko, które tak medialnie się w cudzysłowie trochę mieli. No i tak wszyscy się pochylają z taką troską, że surowce krytyczne to jest ważne, powinniśmy tutaj dbać o to, żeby Unia Europejska była niezależna, jeśli chodzi o te dostawy surowców krytycznych. Czy możesz nam powiedzieć, właśnie takie trochę intelektualne tło tutaj zarysować, jak wygląda stosunek Unii Europejskiej do tego tematu, czy on się zmienił w ostatnim czasie i dlaczego jakby Unia, z tego jak ja to obserwuję, ma takie poczucie, że to jest coraz bardziej ważny temat i że trzeba w to bardzo dużo inwestować i że trzeba tutaj działać, starając się zabezpieczyć te surowce krytyczne.
Tak, ten stosunek faktycznie mocno zmienił się w ostatnich latach, tak jak w ogóle zmienił się chyba nasz stosunek do gospodarki i do tego, jak ona ma wyglądać. Przez wiele lat, przez dekady Żyliśmy w sytuacji, w której uważaliśmy, że tak naprawdę to wolne rynki są w stanie zapewnić nam pełną efektywność, że powinniśmy dążyć w kierunku tej deregulacji efektywności, z którą sektor prywatny sam sobie poradzi i da nam jak najlepsze rozwiązania. No, w dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym roku, czyli w związku z pandemią COVID dziewiętnaście, później również w związku z rosyjską pełnoskalową agresją na Ukrainę, okazało się, że nie jest to tak proste i że w przypadku gwałtownego zerwania łańcuchów dostaw, jak mieliśmy z tym do czynienia na początku dwa tysiące dwudziestego roku, no jednak polityka publiczna zapewniająca trwały dostęp do tego, co musimy importować, okazała się bardzo ważna. To było takie przebudzenie, w tym momencie wszyscy zaczęli mówić na początku przede wszystkim o łańcuchach dostaw. Wtedy dotyczyło to nie tylko łańcuchów dostaw surowców, ale również łańcuchów dostaw towarów przemysłowych. Pamiętamy przecież oczywiście leków, ale również maseczek, tak?
Leków, tak.
Czyli czegoś bardzo prostego, czego nagle okazało się, no nie jesteśmy w stanie odpowiednio dużo wyprodukować. Więc zmieniło się całe nastawienie do bezpieczeństwa gospodarczego, później również w związku z kryzysem energetycznym, tak? I Unia Europejska w związku z tym również zaczęła podejmować bardziej aktywne działania. Jak mówiłem, te działania na przykład w odniesieniu do surowców krytycznych były podejmowane już wcześniej. To nie jest tak, że to był temat nieistniejący. On stał się dużo bardziej ważny, no ale oczywiście była świadomość, że pewne zagrożenia są, być może niektóre z nich były ignorowane, no ale skoro już w roku dwa tysiące jedenastym publikowaliśmy listę surowców krytycznych, no to znaczy, że administracja europejska miała świadomość, że takie problemy mogą wystąpić. I w następstwie tego kryzysu związanego z kowidem i wojną na Ukrainie, Unia Europejska przygotowała taką nową strategię bezpieczeństwa gospodarczego, w której opisuje różne działania, które mogą pomóc w tym, żeby w przypadku następnych kryzysów, czy to politycznych, czy naturalnych, te efekty dla unijnej gospodarki były jak najmniej dotkliwe. Ta strategia, później również strategia przemysłowa, to były takie dokumenty kierunkowe, które nie miały jeszcze mocy wiążącej. Jeśli chodzi o same surowce krytyczne, przyjęto akt o surowcach krytycznych, który jest już unijnym rozporządzeniem, ustala pewne poziomy zabezpieczenia dostaw tych surowców, no i jako akt normatywny ma również pewne przepisy wiążące.
To na pewno zaraz przejdziemy do analizy samego tego rozporządzenia, ale jeszcze chciałem chwilę cię podopytywać o ten taki to intelektualne tło, bo to mi się wydaje ciekawe. To bezpieczeństwo gospodarcze, czy w twojej ocenie taka elita polityczna, która podejmuje jakieś decyzje na poziomie Unii Europejskiej, w taki rzeczywisty sposób, czy to był wstrząs dla niej ten COVID, ta pandemia i to, co się stało w Ukrainie, że to był taki wstrząs i że rzeczywiście ten temat stał się jednym z priorytetów polityk publicznych Unii Europejskiej, bo ja wiem, o czym ty mówisz, że tam w dwa tysiące jedenastym, tak, była ta lista, no i jako osoba też, która no, śledzi to, co się dzieje w Unii Europejskiej, no to znam multum takich dokumentów, które ogólnie są słuszne, ktoś tam wie, że to jest ważne, napisze dokument, ktoś tam się pod tym podpisze i nic z tego nie będzie. Więc oczywiście kluczowe tutaj jest kwestia priorytetów. Jakby, no moje pytanie jest takie, czy ty uważasz, że to jest rzeczywista zmiana i że to bezpieczeństwo gospodarcze to jest taki temat, który będzie na tej agendzie europejskiej się piął trochę w górę i że rzeczywiste takie mocne działania będą podejmowane w tym temacie?
Tak, to jest temat, który stał się ważniejszy i on będzie się stawał coraz ważniejszy. Myślę, że my o tym bezpieczeństwie gospodarczym będziemy myśleli w coraz szerszym aspekcie, no bo oczywiście to, o czym rozmawiamy dzisiaj, to są kwestie łańcuchów dostaw i to jest to, co już się stało. Ale jeśli chodzi o ogólne bezpieczeństwo gospodarcze, no to tym, co obserwujemy w ostatnich miesiącach, no to jest zwrócenie większej uwagi na zagrożenie ze strony Chin w dziedzinie towarów przemysłowych, czyli tego, jak mocno my się uzależniamy od subsydiowanego chińskiego przemysłu i jakie to może mieć negatywne efekty dla europejskiej gospodarki. No, deindustrializacja byłaby po prostu niebezpieczna. Przemysł to ważna gałąź gospodarki, również w rozumieniu bezpieczeństwa. Usługi finansowe nie są w stanie wyprodukować czołgów. No, tym zajmuje się oczywiście przemysł. Także myślę, że w związku ze zmianą tego myślenia, która już się rozpoczęła i w związku z nowymi realiami, które po prostu nie przystają do wyobrażeń o tym, że wolny handel zawsze przynosi dobre rezultaty. No bo jak widzimy, on nie zawsze przynosi dobre rezultaty, czy to w przypadku jakiejś katastrofy, czy to w przypadku niekonkurencyjnej polityki Chin w tym momencie. Ten temat będzie stawał się coraz ważniejszy, będzie się rozszerzał. No i niestety te stosunki gospodarcze nie będą już tak proste, nie będą już tak optymistyczne, jak kiedyś były, również pod tym względem.
Ale czy to twoim zdaniem idzie w poprzek jakichś takich podziałów ideowych? Bo właśnie zacząłeś od takiego małego szkicu na temat tego, jak te idee takie no, liberalne, czy niektórzy powiedzieli neoliberalne, gdzieś tam rządziły w głowach większości osób. Zresztą, prawda, też można by było cały podcast nagrać, na ile to rzeczywiście było tam podzielane przez, prawda, większość, czy nie. Natomiast zastanawiam się, na ile rzeczywiście ta zmiana sytuacyjna i tak jak mówisz, że trochę rzeczywistość puka do drzwi i mówi, słuchajcie, to nie działa, musimy zmienić to, musimy zadbać o bezpieczeństwo gospodarcze, że to jest taki nowy konsensus intelektualny, który się wytwarza, bo na przykład ta idea tego bezpieczeństwa, takiej autonomii, no to bardzo mi tak z francuska trochę pobrzmiało, więc mamy tutaj ten taki podział kulturowy, geograficzny. Mamy ten podział taki ideologiczny, że właśnie liberałowie mówią nie, nie należy regulować tych rzeczy, optymalna alokacja zasobów przez wolny rynek nastąpi i tak dalej. Więc czy ty uważasz, że ta aktualna sytuacja doprowadziła właśnie do tego, że wytwarza się albo wytworzył się już konsensus w sprawie tego, że nie, bezpieczeństwo gospodarcze to jest coś, co musimy, o co musimy zadbać, należy w związku z tym wprowadzać regulacje takie, żeby no, ręcznie w cudzysłowie tym sterować?
Tak, ten konsensus się wytwarza i to widzimy, no, jeśli chodzi o kwestię na przykład pomocy publicznej, tak, i tego, jak wzmacnialiśmy to nasze europejskie bezpieczeństwo gospodarcze poprzez stymulację również sektora przemysłowego, no to ewidentnym jest, że te zasady zostały mocno poluzowane w czasie kowida i że był to konsensus ponadpartyjny. Z tego korzystały zarówno te kraje, o których, jak mówisz, moglibyśmy je podejrzewać o chęć mocniejszej ingerencji w gospodarkę jak Francja, ale przecież największej pomocy publicznej w tym czasie udzieliły jednak Niemcy, które zasadniczo podążają za tym swoim pomysłem ordoliberalizmu, tak?
Więc mamy tutaj ten konsensus zarówno geograficzny, no jak też i ponadpartyjny, bo to, co dzieje się obecnie, czyli na przykład nałożenie ceł na chińskie pojazdy elektryczne, no to jest coś, co zostało poparte w Radzie Unii Europejskiej przez rządy z różnych odcieni ideologicznych i coś, co lat temu piętnaście byłoby uznane za pomysł gospodarczo fatalny, pomylony i w zasadzie nie byłoby nawet traktowane poważnie. No teraz jest to zupełnie realne. Jeśli spojrzymy na te kwestie, na to, jak rozkłada się to w Stanach Zjednoczonych, no to również w Stanach Zjednoczonych obie strony sporu politycznego dążą do większej autonomii, do jakiegoś reshoringu, tak, czyli do ściągania faktycznie przemysłu wytwórczego, na przykład w dziedzinie chipów, zupełnie do Stanów Zjednoczonych. Więc tak, ta zmiana intelektualna, wydaje mi się, jest bardzo szeroka i zostanie z nami jeszcze na jakiś czas.
Czyli tak, wiemy już, czym są surowce krytyczne, wiemy, dlaczego są ważne, wiemy, że wytwarza się ten konsensus na poziomie przywódców Unii Europejskiej. No i teraz kluczowe pytanie, jakie narzędzia Unia Europejska próbuje stworzyć, żeby z tym tematem się zmierzyć? Wspomniałeś już Critical Raw Material Act, czyli po polsku Akt o surowcach krytycznych. Czy możesz nam opowiedzieć trochę więcej o tym rozporządzeniu? Co ono zakłada i właśnie w jaki sposób Unia Europejska stara się zapewnić sobie to bezpieczeństwo ekonomiczne?
Akt o surowcach krytycznych przyjęty w kwietniu tego roku ustala przede wszystkim takie wskaźniki referencyjne dotyczące zarówno stosunków wewnętrznych, jak i zewnętrznych, dotyczące zaopatrzenia w te właśnie zdefiniowane, zidentyfikowane surowce krytyczne. Jeśli chodzi o te działania na poziomie wewnętrznym i przyjęte wskaźniki, no to przyjęto, że zdolność wydobywcza Unii powinna pokrywać co najmniej dziesięć procent rocznego zużycia tych surowców, zdolność do przeróbki co najmniej czterdzieści procent i zdolność w zakresie recyklingu dwadzieścia pięć procent. Tak jak widzimy, to nie są poziomy, które zapewniłyby sto procent, czyli one nie zapewnią Unii Europejskiej całkowitej autarki, całkowitej samowystarczalności w dziedzinie surowców krytycznych, ale jednak pomogą, ponieważ obecnie te zdolności są dużo niższe, zwłaszcza w zakresie wydobycia, gdzie to jest kilka procent. Mi się wydaje, że największą wartością z rozpoczęcia tych działań, bo tak naprawdę mówimy tutaj o rozpoczęciu pełnoskalowych działań, no a nie ich zakończeniu, bo do dwa tysiące trzydziestego roku po pierwsze osiągnięcie tych celów nie jest pewne, a raczej jest wręcz mało prawdopodobne, ale w momencie, w którym zarówno administracja, jak i sektor prywatny nauczą się, jak rozwijać te zdolności, w jaki sposób aplikować o pozwolenia, w jaki sposób te pozwolenia wydawać, nauczą się w praktyce funkcjonowania tego systemu regulacyjnego, również w przypadku większej skali. Nauczą się, jakie są problemy ze społecznościami lokalnymi, które przecież wcale niekoniecznie muszą chcieć w swojej okolicy mieć kopalnię. To nie jest przyjemny przemysł, żebyśmy go mieli w swoim sąsiedztwie. Ten drugi wymiar aktu o surowcach krytycznych to jest wymiar już stricte relacji zewnętrznych Unii z krajami trzecimi. Problemem, który się tutaj pojawia, jest to, że w kontekście wielu tych surowców Unia jest bardzo zależna od jednego partnera zagranicznego i to najczęściej są Chiny. Po prostu w przypadku wielu z tych surowców, na przykład w przypadku metali ziem rzadkich, Chiny mają ogromne kompetencje nie tylko w wydobyciu, ale bardzo często również w przetwórstwie. To się często zdarza, że surowce wydobywane za granicą wędrują do Chin, żeby tam zostać przetworzone. Na przykład taka sytuacja długo utrzymywała się na rynku litu, gdzie lit australijski przetwarzany był w Chinach. Jeśli chodzi o metale ziem rzadkich, one obecnie w dużej części wydobywane są na przykład w Birmie, a nie w Chinach, a następnie wędrują do Chin, żeby tam być przetwarzane. To powoduje, że w dość prostej sytuacji, w której możemy po prostu zbudować moce przetwórcze, pozostajemy uzależnieni od Chin. Jeśli chodzi o ten wymiar dywersyfikacji, przyjęto tutaj wskaźnik referencyjny sześćdziesiąt pięć procent, czyli w stosunku do żadnego z tych surowców Unia Europejska nie powinna być zależna od pojedynczego partnera na żadnym etapie w więcej niż sześćdziesięciu pięciu procentach. I to może być realizowane zarówno poprzez reshoring, czyli ściąganie tego przetwórstwa do Unii Europejskiej, no jak też poza szukanie większej liczby partnerów, którzy byliby w stanie te surowce wydobywać, bądź też je przetwarzać.
Czyli mamy już plan jakiś, na ile on będzie rzeczywiście zrealizowany, to jest oczywiście inna rozmowa. Natomiast czy możesz nam powiedzieć, gdzie jest największy potencjał, jeśli chodzi właśnie o to, na ile Unia Europejska może się uniezależnić, jeśli chodzi o te właśnie surowce krytyczne?
Jeśli chodzi o potencjał współpracy z krajami trzecimi, to ten potencjał jest ogromny. Tak naprawdę możliwość wydobycia tych surowców pojawia się w bardzo wielu rejonach świata. Mamy tutaj Amerykę Południową, mamy oczywiście wiele krajów Afryki, no na przykład znacząca większość kobaltu wydobywana jest w Kongo. Następnie również często przetwarzana w Chinach. I oczywiście kraje Azji Południowo-Wschodniej, które wydobywają wiele surowców, ale zaczynają też prowadzić bardziej aktywną politykę przemysłową, zmierzającą do przetwarzania ich. I dobrym przykładem bardziej aktywnej polityki w dziedzinie surowców naturalnych jest w ostatnich latach Indonezja, która już od przeszło dekady stara się zwiększać swoje korzyści gospodarcze związane z tym, że jest jednym z największych krajów wydobywających na świecie nikiel. Indonezja na początku zakazała eksportu niklu w formie nieprzetworzonej po to, żeby dodawać tą wartość w dziedzinie samego przetwórstwa niklu, które jest już procesem niewydobywczym, a przemysłowym. I Indonezja odniosła w tym duży sukces. Ten eksport produktów produkowanych z niklu jest znacznie większy niż był sam eksport niklu jeszcze te kilka czy kilkanaście lat temu. Obecnie Indonezja zwiększa swoje ambicje, chciałaby dążyć do produkcji po pierwsze baterii do samochodów elektrycznych, a w którymś momencie być może również samych samochodów elektrycznych, takie plany się pojawiają, i przejść do kwestii zupełnie przemysłowych. Teraz trzeba to rozważyć z punktu widzenia Unii Europejskiej, jak do tego podejść. No bo oczywiście z jednej strony, z punktu widzenia europejskiego przemysłu, najlepiej byłoby sprowadzać te surowce, następnie je przetwarzać, wytwarzać produkt gotowy, no tak, żeby jak największa część tej wartości dodanej pozostawała w gospodarce unijnej. Ale w momencie, w którym tak naprawdę jest to niemożliwe, no bo świat się zmienia, Takie zachowania jak na przykład rozpoczynanie sporu, tak jak rozpoczęto spór z Indonezją w Światowej Organizacji Handlu, no nie mogą przynieść już zmian, bo Światowa Organizacja Handlu, jej system rozwiązywania sporów w tym momencie nie funkcjonuje i nie może doprowadzić do rozwiązań. No to skoro nie możemy już prowadzić tego interesu tak, żeby przechwytywać całą wartość dodaną, to trzeba zwracać uwagę również na ten aspekt dywersyfikacji. Bo po pierwsze, w momencie, w którym to przetwórstwo prowadzone jest w kraju trzecim, nie będącym Unią Europejską, ale również nie będącym Chinami, no to bardzo często będzie zmniejszało naszą zależność od Chin, które stają się geopolitycznym rywalem dla Unii Europejskiej jako całego bloku. Po drugie, nawet jeśli ta polityka przemysłowa będzie szła dalej i nie będzie dotyczyła już tylko przetwórstwa, ale też produkcji jakichś towarów przemysłowych, no to ma to pewną wartość dodaną dla Unii, ponieważ znowuż te towary nie będą sprowadzane z Chin. A tak ostatecznie nie chodzi przecież tylko o to, żeby wytwarzać te konkretne produkty przemysłowe, no ale żeby móc z nich korzystać. Jeśli mówimy o akumulatorach do samochodów elektrycznych, to ostateczną wartością jest to, żebyśmy mieli taki akumulator i mogli z niego skorzystać. I nawet jeśli przemysł europejski nie będzie mógł dodać wartości, stworzyć dobrych miejsc pracy w Unii Europejskiej, no to jednakowoż lepiej jest być zależnym od kilku dostawców, niż popadać znowuż w zależność od Chin.
Ja to rozumiem, natomiast jeżeli dobrze to interpretuję, to jest jednak takie mniejsze zło, ponieważ oczywiście wartością jest to, że strategiczny rywal, jakimi są Chiny, nawet w dokumentach unijnych tak określane, jakby jest to wartość, że one nie przejmą tego importu tych surowców krytycznych. Natomiast rozumiem, no jest to duża niepewność w momencie, kiedy państwo, które, no nie wiem, no Indonezja może nie jest jakimś super przykładem, tak, no ale myślę o jakichś innych państwach afrykańskich na przykład, w których wydaje mi się, że taka pewność i stabilność tego, że to będzie państwo, co do którego rzeczywiście będziemy mogli po prostu z niego importować te surowce i to nie jest tak, że nagle przyjdzie tam jakaś czy Chiny, czy Rosja i za pomocą innych środków perswazji przekonają to państwo, żeby ono, prawda, te surowce raczej udostępniało im, no to nie jest idealna sytuacja. I na koniec chciałem cię właśnie zapytać o taką układankę polityczną. To znaczy, jak ty widzisz, bo rozmawialiśmy sobie o Critical Raw Material Act, ale no są też trochę inne instrumenty, za pomocą których Unia Europejska stara się budować takie sojusze trochę gospodarcze, Global Gateway i tak dalej. Czy ty widzisz w tym jakąś nadzieję, że rzeczywiście Unia Europejska będzie w stanie stworzyć taki skuteczny system, który będzie zachęcał te państwa, żeby to właśnie z nią robić te interesy, a nie z Chinami albo, nie wiem, z Rosją czy z kimkolwiek innym?
Po pierwsze, Chinom nie będzie tak łatwo przekonać te państwa, żeby przestały handlować z Unią Europejską. Chiny są krajem, który sam ma nadwyżki handlowe, no więc bardzo trudno byłoby nagle powiedzieć jakiemuś innemu państwu, my kupimy od was to wszystko, co macie, no bo cóż później te Chiny by z tym zrobiły i tak musiałyby to wypychać dalej do Europy. Przy czym oczywiście jeśli chodzi o to, że Chiny chciałyby te surowce przetwarzać, no to od tego zaczęliśmy, wracaliśmy do tego kilka razy. To oczywiście się dzieje. Chińczycy są aktywni na przykład również jeśli chodzi o inwestycje. Chińskie przedsiębiorstwa wydobywcze Mają udziały w kopalniach na całym świecie w tym momencie, no i naturalnie będą dążyły do tego, żeby potencjalnie przynajmniej móc te zasoby wykorzystywać również politycznie. Jeśli chodzi o to, co może zrobić Unia Europejska, to Unia Europejska na pewno nie jest na pozycji przegranej. Unia Europejska to wciąż jeden z trzech największych rynków świata. Mimo tego, że te czasy być może nie są najlepsze dla całego kontynentu europejskiego, a nawet dla całego Zachodu, którego udział w światowym P K B przecież spada, to Unia Europejska wciąż jest bogatym, dużym rynkiem z dobrymi kompetencjami administracyjnymi, który może właśnie poprzez korzystanie z takich inicjatyw jak Global Gateway zwiększać swoją pozycję, zwiększać swoją obecność w krajach rozwijających się i przekonywać je do tego, żeby po pierwsze korzystały ze współpracy z Unią Europejską, która będzie prawdopodobnie lepsza dla lokalnych społeczności niż współpraca z Chinami, które mają bardzo niskie standardy, jeśli chodzi o przestrzeganie praw ochrony środowiska, czy też praw pracowniczych. Unia Europejska powinna budować swój model współpracy oparty właśnie o finansowanie, ale jednocześnie o oferowanie lepszych warunków dla przede wszystkim nie elit rządzących, tylko lokalnych społeczeństw, które mogłyby lepiej korzystać z bogactw naturalnych, które znajdują się w ich kraju.
To już na taki naprawdę koniec, to jak ty postrzegasz perspektywę tego bezpieczeństwa gospodarczego? Czy jako obywatel Unii Europejskiej masz takie poczucie, że za pięć albo dziesięć lat jest szansa, że rzeczywiście będziemy mieli takie poczucie, że dobra, jeżeli znowu nastąpi jakaś katastrofa, to będzie ciężej, ale będziemy mieli na tyle przygotowane różne instrumenty tutaj działania, że będziemy może musieli ograniczyć na przykład, nie wiem, czy konsumpcję jakichś rzeczy, czy, nie wiem, limitować leki, ale że będziemy mieli takie poczucie, że mamy szkielet, na podstawie którego w takich krytycznych sytuacjach jesteśmy w stanie przeżyć.
My ten szkielet już mamy. No, jakby na to nie patrzeć, Unia Europejska jakoś przez ten COVID przeszła i te najbardziej katastroficzne prognozy jakiejś okropnej recesji, spadku poziomu życia na zupełnie niespotykanym poziomie, one się nie sprawdziły. Oczywiście to były ciężkie lata, to były ciężkie lata dla gospodarki, to były ciężkie lata dla społeczeństw, no ale w tym wymiarze gospodarczym nic strasznego się nie stało. Gospodarki się kręcą, wzrost gospodarczy znowu jest. Nie ma tutaj tak naprawdę jakichś strasznych powodów do niepokoju. W związku z tym, że to bezpieczeństwo ekonomiczne nagle stało się bardzo namacalne, że ono stało się bardzo ważne, tak, wydaje mi się, że ono będzie w tym momencie w najbliższym czasie tematem każdej dyskusji, również dlatego, że sytuacja polityczna w skali globalnej staje się coraz bardziej niepewna. Mimo tego, że my mówimy o tym, jak wybuch wojny zmienił nasze podejście, no to musimy pamiętać, ta wojna wciąż trwa, jeszcze jakiś czas będzie trwała. Nie wiemy wcale, czy nie nastąpią dalsze kryzysy. W związku z czym wydaje mi się, że skoro raz zaczęliśmy o tym rozmawiać i skoro rozszerzamy to, to jest nadzieja, że ten temat będzie ważniejszy i że utworzymy przynajmniej szkielet, który w razie kryzysu pozwoli nam jakoś zarządzać tymi problemami.
Oczywiście zawsze chcielibyśmy, żeby te działania szły dalej, żeby one były bardziej zdecydowane. I oczywiście Unia Europejska mogłaby podejmować działania bardziej zdecydowane, tak jak na przykład obecnie robią to, robią to już od lat Stany Zjednoczone, które wydaje mi się działają w tym zakresie bardziej aktywnie. Niemniej to, czy uda nam się przejść kryzys suchą stopą, to jest bardzo trudne pytanie, no bo to będzie zależało od tego, jak poważny będzie to kryzys, jak bardzo on będzie niespodziewany. Przecież tej światowej pandemii tak naprawdę nikt się nie spodziewał. Nagle znaleźliśmy się z nią oko w oko. No i jak mówię, jakoś się udało, w związku z czym ja raczej nie obstawiałbym, że uda nam się zupełnie nie zauważyć tego, przejść przez ewentualne problemy bez żadnego przełożenia się ich na gospodarki, na nasze życie codzienne, ale z drugiej strony myślę, że wizje katastroficzne no również nie zawsze są uprawnione.
Rzadko kończymy nasze podcasty takimi optymistycznymi diagnozami, więc bardzo mnie cieszy, Piotrku, że, że tym razem się udało. To ja tylko na koniec tak metaforycznie, bo oczywiście nie próbuję z ciebie wyciągnąć ze szklanej kuli, żebyś mi powiedział, jaka będzie przyszłość, tylko ja to postrzegam po tej naszej rozmowie w ten sposób, że dziesięć lat temu mieliśmy dwie szalupy, a teraz już żeśmy sobie zbudowali kolejne cztery i są plany, żeby zbudować tam następne dziesięć. I ja rozumiem, że nadal to nie jest może tyle szalup, ile tam potrzeba, żeby z tego statku się ewakuować, ale że jest to jakoś tam pozytywne. Więc tak widzę twoją diagnozę i tak jak mówię, cieszę się, że na takiej pozytywnej i optymistycznej nucie kończymy. Także bardzo ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
W ten sposób kończymy dzisiejszą rozmowę. Dziękuję Państwu za jej wysłuchanie. Podcast wyprodukowała Natalia Radulska. Tu mówił P I S M.